osiemnaście punktów. No to zdecydowanie mniej niż po rundzie jesiennej tamtego sezonu i zdobyte w większej ilości meczów niż, niż przed rokiem. No ta runda nie tak miała chyba wyglądać w Wildze.
No tak, na, na pewno przedsezonowe myślę, że apetyty były dosyć większe, może mm, apetyty wzrosły w miarę jedzenia i dlatego w ubiegły sezon naprawdę bardzo dobrze wyglądał. No ale no niestety realia są takie, a nie inne, pokazały, że sezon sezonowi nierówny jest. No, w tamtym sezonie wyglądało to naprawdę dobrze, punktów mieliśmy zdecydowanie więcej. No, ten sezon pokazał niestety, no tak jak już wcześniej powiedziałem, że w jakim miejscu jesteśmy.
Jeśli można by było wskazać jakąś przyczynę tej e, słabszej postawy Wilgi, to będzie jeden czynnik, czy to była jakaś pochodna kilku, e, kilku takich czynników?
Na pewno nie jeden czynnik, na to dużo, dużo spraw się nałożyło. No natomiast, no to cóż, no, pracujemy dalej. Myślę, że, że nie teraz jest to miejsce na, na rozważanie, co było przyczyną, tak no nie, nie ukrywajmy, no, trzeba wprawdzie spojrzeć w oczy, że, że na słabej naszej dyspozycji, momentami bardzo słabej, przeplatane dobrymi meczami, no ale niestety, no, dużo remisów, no i mamy sytuację taką, a nie inną, osiemnaście punktów, a no, zakładaliśmy dużo więcej.
Czy ta zima w Wildze będzie spokojna, czy, czy dojdzie do jakichś roszad w składzie, bo e, o tych personaliach dużo się mówiło, dyskutowało, e, no i być może ktoś by się przydał jako taki świeży powiew w tej drużynie. Czy takie już są plany, przymiarki?
Znaczy nie, nie, na razie jest za wcześnie na to wszystko. Na pewno będzie spotkanie, spotkanie z zarządem, zobaczymy jakie założenia na następną rundę. Na dzień dzisiejszy, no, no ciężko jest powiedzieć, czy, czy jakieś, jakiekolwiek roszady będą w zespole, czy po prostu no, musimy e, spokojnie i mocniej przepracować zimę, żeby efekt był trochę ten, no, nawet dużo lepszy niż, niż ta runda jesienna.
Wybiegnijmy trochę w przyszłość. Jak Wilga i kiedy będzie przygotowywała się do, do rundy wiosennej? Już wiadomo mniej więcej, jak to będzie umiejscowione w czasie.
No tak, tak. Wiadomo, że runda rozpocznie się piętnastego marca. Nasze przygotowania rozpoczną się trzynastego stycznia, no i tak jak co roku na, na własnych obiektach. No. Nie, nie przewidujemy żadnego wyjazdu na obóz.
Ostatnie podsumowujące tą rundę, tak jak mówiłem, o tych personaliach się dużo mówiło i o nazwiskach braci Zawadków i, i no przede wszystkim o nich. To jest tak, że nie ma ich w drużynie i raczej nie będzie do końca sezonu, czy jest cień albo może duża szansa, że oni na wiosnę wrócą do, do kadry, bo jak wiadomo, no, są, nie są kontuzjowani, ale w zespole ich nie ma.
To znaczy tak, no myślę, że to, to, to ich była decyzja. Kiedyś każdy podejmuje taką decyzję, a nie inną, że, że, że zawiesza buty na kołki, czy też ma przerwę. No to była ich decyzja, no, natomiast e, nikt nikomu ani nie zabroni trenowania, ani tym bardziej grania w zespole. No, trzeba wyjść, wywalczyć sobie miejsce w, w drużynie i ten, także e, nikt nie zamyka drogi żadnemu z zawodników. No, myślę, że to i, i przeszłość pokazała to, że, że zawodnicy, którzy no, gdzieś tam e, mieli jakąś przerwę, wracali do gry. I myślę, że, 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 że i tutaj e, Kamilowi ani Karolowi nikt nie zamyka drogi. Natomiast, tak jak wcześniej powiedziałem, no, każdy kiedyś jakąś decyzję podejmuje.
I pytanie jeszcze o reorganizację ligi. Ona tak naprawdę dosięgnie czwartą ligę tak naprawdę za dopiero dwa sezony. Jak pan uważa, które miejsce i ile punktów w Wildze da utrzymanie po tym sezonie? Bo, bo wiemy, że tych drużyn do spadku będzie na pewno nie trzy cztery, a pewnie więcej.
No na pewno, na pewno reorganizacja do, już w tym sezonie dotknie czwartą ligę, dlatego że zespoły, które będą spadać z naszego okręgu i z drugiej, i z trzeciej ligi, no znajdą się w, w czwartej lidze gdzieś tam. Jaka ilość punktowa? No ciężko jest powiedzieć, natomiast myślę, że miejsce w pierwszej dziesiątce powinno dać spokojne utrzymanie. Rzeczywistość pokaże, jak będzie naprawdę. Także no, nie wybiegajmy aż tak daleko, no, trzeba, trzeba wygrywać i nie oglądać się za siebie.